Pokażę dzisiaj jeden ze sposobów na rozpoczęcie robótki po okręgu. Będzie to zrobienie magicznego pierścienia. Sznurek chwytam sobie mniej więcej w tym miejscu, bo ta końcówka będzie mi potrzebna później do zaciśnięcia pierścienia. Zaczynam od nawinięcia sznurka na palec wskazujący w ten sposób. I w tym momencie powstały mi takie dwie pętelki. Teraz szydełko wkładam właśnie sobie pod te dwie pętelki i będę nabierać nitkę. Pokażę jeszcze tylko, że będzie to ta nitka idąca do kłębka. No więc wracając, szydełkiem nabieram sobie nitkę w ten sposób i przeciągam ją pod tymi dwoma pętelkami. I teraz, żeby sobie ten magiczny pierścień zabezpieczyć, zrobię zwykłe oczko łańcuszka, czyli nabieram nitkę szydełkiem od spodu i przeciągam przez pętelkę na szydełku. No i w zasadzie magiczny pierścień jest gotowy. Teraz pracujemy na nim zgodnie z naszym wzorem. Ja będę robić sobie takie serduszko. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak je wykonać, to link do tutorialu znajdziecie w opisie. Natomiast teraz dla przykładu pokażę, jak zrobić słupek na pierścieniu. Szydełkiem nabieram nitkę od spodu, wkładam szydełko w pierścień, nabieram nitkę i wyciągam. Na szydełku powstały mi takie trzy pętelki. I teraz znowu nabieram nitkę szydełkiem od spodu i przeciągam ją przez pierwsze dwie pętelki na szydełku. Teraz szydełkiem nabieram sobie znowu nitkę i przeciągam przez pozostałe dwie pętelki na szydełku. No i słupek gotowy. Ja już skończyłam swój pierwszy rząd na magicznym pierścieniu i teraz zabezpieczę go oczkiem ścisłym. Teraz będę zaciskać pierścień, więc wyciągam sobie taką większą pętelkę, żeby nic mi nie uciekło i tą krótszą końcówką, którą zostawiałam na początku, zaciskam sobie powoli ten pierścień. Autopromocja. Jeśli chcecie kupić włóczki lub produkty pasmanteryjne, zapraszamy do naszego sklepu splotek.pl. Link znajdziecie w opisie.